Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie. Tutaj Van Persie. Ja chcę się dzisiaj z wami podzielić tym, że jestem mega zadowolony, jak i podjarany tym, że mogę dla was nagrać i w końcu zrobić jakiś karciany opening, którego naprawdę brakowało mi, jak i kanałowi. I właśnie jest tutaj na moim biurku gazeta. Gazeta, którą sobie zaraz otworzymy, ale zanim to zrobię, zapoznam was z ekstra dodatkami w postaci trzech kart limitowanych. Tak to wygląda, trzy karty limitowane, no, które troszkę wspomogą moje, moją kolekcję limitek. Otóż Sergio Busquetsa mam, ale to na wymianę pójdzie, także jakaś kolejna limitka też wpadnie za niego może. Albo coś ze specjalnych, takich podstawowych. No a dalej mamy trzy saszetki. Trzy saszetki, czyli osiemnaście kart Adrenalin, czyli po prostu euro, jakiś tam plakat, cztery naklejki. No zatem do roboty. Zobaczymy, co kryje ta gazetka, jak i paczki z kartami, które mam nadzieję nie będą tandetne i bez żadnej fajnej karty. No ale się przekonamy o tym, zanim to otworzymy. Ach, nożyczek zapomniałem. Ale to i tyłem można otworzyć wszystko. Jak też zdążyliście zauważyć, mam nowe tło, które nawiązuje już w zupełności do euro. Jestem już na nie no, przygotowany, wszystko już klimat jest, nie? No i już to wyjmuję zawartość tej gazety. Tak to wszystko wygląda, już wam pokazuję. Klej jeszcze siedzi, no. Tak to wszystko wygląda bez gazety. No i tak. Mamy trzy limitki, czyli Zlatan Ibrahimowicz, którego bardzo długo poszukiwałem, który był w moim obiegu, lecz nie zdołałem go zdobyć z wymiany, ale się okazało, że w Justie jest. No także jestem zadowolony z tego. No i jak już wcześniej mówiłem, Sergio Busquets, którego mam już w albumie, jest. Także jeżeli ktoś jest chętny na wymianę, bądź, bądź kogoś interesuje ta karta, to zapraszam, może do mnie napisać, ja odpiszę i się jakoś dogadamy. I kolejna świetna limitka Roberta Lewandowskiego, naszego napastnika. No i to tu, co by tutaj powiedzieć więcej. Limitki są w stanie bardzo dobrym. Zobaczę jeszcze jak inne. Tak, wszystko stan bardzo dobry jest. Nie ma na co narzekać. Tak to wygląda.
No i tutaj jest jedna, tak, jedna saszetka z naklejek. I pomyślałem sobie takie coś, skoro ja nie zbieram naklejek, <clears throat> a są osoby, które, które zawzięcie je zbierają, no to gdy, gdy się będę z którąś z nich wymieniał, to możliwe, że w gratisie właśnie dostanie taką, taką oto saszetkę, której nie będę na razie otwierać, gdyż mi no, naklejki nie są potrzebne, bo nie zbieram, ale komuś, kto je zbiera, owszem, także ktoś chętny do wymiany może akurat, może akurat dostanie tego gratisa, się jeszcze okaże. No to na bok to no, albo i się tutaj może zmieści. Limitki ładnie stoją. <clears throat> No i trzy saszetki z Euro z Millerem, Ronaldo i Robertem Lewandowskim. Jak zdążyłem też zauważyć, niektóre saszetki mają na tych zdjęciach zawodników mają takie czarne, mają takie czarne właśnie kreski markerem. Na Modriciu tak samo jest. Tutaj na tych, tych, tych kratkach takie czarne. Nie wiem, co to jest właśnie. Ono. No i tak to wygląda. Tutaj trzy saszetki ładnie leżą, wszystko. No i mamy tutaj takie naklejki również. Tutaj mamy Grzegorza Krychowiaka, Jędrzejczyka. Tutaj mamy jakąś bodajże akcję Polski. I tutaj prawdopodobnie Robert Lewandowski trafił z piłką w ręku. No i co by tutaj tyle powiedzieć, ta naklejka prawdopodobnie będzie, zostanie gdzieś wklejona, tylko jeszcze nie wiem gdzie. Nie wiem jeszcze gdzie to trzeba, jeszcze nie wiem właśnie gdzie ją trzeba wkleić. Się potem dowiemy. Tu już nic innego chyba nie ma. Teraz obejrzymy sobie gazetę. <clears throat> Gazeta jest... Ogólnie Just Kick It mi się podobają z tych materiałów takich śliskich bardziej. No ale tutaj mamy różne ciekawostki i jak i siedem daje fajnych plakatów. Matt Hummels, y, jakiś ktoś tam, Messi, Nikolić, tutaj mamy, no nie znam tego akurat, Wayne Rooney i reprezentacja Francji. No i zobaczymy, co jest na końcu. Może jakieś karty. Akurat znowu fajne będą. Tak jest, będą dwie karty z limitowanej edycji, dwie saszetki. No i to by, i to tyle z tych dodatków w następnym numerze, także jest ekstra, świetnie. <clears throat> No to gazetka na bok idzie, nie będzie tutaj miejsca, zawalała. No to my teraz się zajmijmy tymi oto saszetkami. Pierwsza to by była z Millerem. No to co, lecimy z pierwszą.
I bardzo, ym, bardzo nieładnie. Jak na początek. Znaczy, może być, oczywiście lepsze to jest niż na przykład, ym, no co to jeszcze? Lepsze to niż Game Changer, tak? No i mamy tutaj Double Trouble. Albo zrobię tak. Odłożę tego dubla, bo w każdym razie wiem, że on był na końcu, a tam jeszcze jedna karta jakaś odwrócona może być. Ale zrobię taki myk, że wezmę te limitki i wezmę te trzy w jedną <clears throat> taką jakby kartę, żeby były miejsce na specjalne karty. No i tu jest taki Double Trouble z Belgii. I tutaj dalej kryje nam się, no, Game Changer, o wilku mowa właśnie. Mówiłem, że lepsze to niż Game Changer, a Game Changer właśnie siedział tutaj za nim tuż. Dobra, walić to. Tutaj mamy Game'a. Coś odwróconego, prawdopodobnie bazowki, bazowy, tak. Forsberg. Jakaś odwrócona karta, może coś fajnego, akurat żadnych tutaj yy, wzorów nie widać, także może być to One to Watch równie dobrze i yy, wszystko, no. Valbuena, Lafata, no jak i bazówka Goal Machine. No a teraz w tym Ronaldo może akurat coś siedzi, sprawdzimy to się, jak nie otworzymy, to się nie przekonamy. <clears throat> No to tak to by wyglądało. Tutaj są bazowe karty, no to odłożymy tak raz, dwa. I mamy na pierwszy ogień ym, za reprezentanta Ukrainy Kaczeridi, Kacze, Kaczeridi, dobrze. E, Ignasiewicz, Rosja. Trzy odwrócone karty, to my zaczniemy od, od tego pomocnika, w którym jest ym, bu, którym jest zawodnik ym, Austrii, Bu, Bua Baumgartner, nie wiem. No i tutaj jest Top Joueur Sigurdsson, także jest bardzo fajnie, nie miałem tego zawodnika, jak na Justa może być. Guzmix, taka dziwna nazwa, dość nazwisko. O, i Alderweireld, którego także nie miałem na karcie bazowej. No i ostatnia saszetka z naszym zawodnikiem Robertem Lewandowskim. Sprawdźmy, co tutaj się kryje w niej. <clears throat> Tak samo jest taka sama, takie same ułożenie jak w poprzedniej, bazowe na środku i reszta to odwrócone. Także liczę teraz na coś naprawdę fajnego, fajnie, ciekawie by było trafić coś dobrego w Just Kick-Icie, ale to marzenia tylko, nie? Bulut, Harnik, Parnik, Making History, ma ten y, Węgry. Ostatnio też na historię robiłem taki właśnie y, plakat, w którym narysowałem flagę Unii Europejskiej i, i dookoła wszystkie, y, wszystkie kraje do niej należące od... Y, A już zapomniałem nawet, co tam było. Kilka godzin to robiłem. No i myślę, że było warto, dostałem dość dobrą ocenę, ale to już nie na temat. Bardziej mamy coś ym, zawodnika, który lata po trzech pozycjach. Jest nim... O! Hiszpania! Nie no, zajebiście. Jeszcze logo. I Ramos, i Evans. Także e, może to nie jest jakaś taka karta specjalnie dobra, ale bardzo na niej mi zależało, żeby ją mieć. Szczególnie tej drużyny. I czyli tak podsumowując dzisiejszego, dzisiejszego Justa, nie był on najgorszy, nie powiem, gdyż, gdyż trafiliśmy naprawdę ciekawe karty. Tyle mamy łącznie bazowych. I teraz wam pokażę, co konkretnie. Czyli Toby Alderweireld, Alderweireld i Alder, przy czym dokładnie, Alderweireld, Alderwe... Dobra, walić to. Kacze, Kaczeridi, Olivier, Olivier Giroud, Francja, Giroud, Dawid Lafata, Czechy. Tutaj jest um, Mathieu Valbuena z Francji, Emil Forsberg, yy, Szwecja, Sergio Ramos, yy, Hiszpania, John Evans, Harnik Parnik, yy, Bulut, Guzmix, yy, Austria i, i właśnie yy, Ignasiewicz Rosja. Ten Guzmix kojarzy mi się z tym, yy, albo z gumisiami, z taką bajką, zapewne każdy kojarzy z dzieciństwa. Yy, albo też mi coś na myśl przylatuje Guzmix, taki nie wiem, jakiś yy, płyn do prania, yy, no właśnie proszek, coś takiego, Guzmix, takie, wiecie, jakieś takie jakieś środki do brania w każdym bądź razie, nie wiem, dziwne to jest, to jego nazwisko. A wracając do sprawy limitek, no to mamy Ibrahimowicza i le lewego, y, które są moimi brakami. Także jeżeli ktoś by chciał tego Sergio właśnie Busquetsa zyskać, to zapraszam na mojego Facebooka, w którym się nazywam Kolekcjoner Van Persie. Mam tam Mam tam taki, moim tą awatarem jest Łukasz Piszczek z napisem kolekcjoner Van Persie, także nie byłoby problemu z wymianą, tylko mam taką prośbę, żeby nie zwracały się do mnie no dzieci w takim wieku no od dziesięciu do jedenastu lat, gdyż no też dorosły nie jestem, tak, czternaście lat mam, ale lekko mnie denerwuje, gdy piszą do mnie takie osoby, na przykład nie będę poda- nie, nie będę podawał imienia i nazwiska, no ale mają tak od dziesięciu do jedenastu lat, no i wprawdzie wymiana z nimi nie doszłaby do skutku, gdyż no musiał, niektórym to aż jest, aż się klepie w głowę, jak sobie myślę, że muszę im tłumaczyć, no jak się koperty wysyła, tak, była taka sytuacja, że jeden się mnie pytał, jak się właśnie wysyła koperty, no. Jak się wysyła koperty, ja się wymienić ze mną chcę, no. No i tak to właśnie wygląda i mnie denerwują takie osoby, także... Dobra, kochani, jeżeli ktoś chce tego Busquetsa, to zapraszam na mojego face'a. No i jak filmik się spodobał, to prosiłbym o łapkę, suba, no i widzimy się w kolejnym odcinku. Wyczekujcie, na razie, cześć, pa pa.